Cześć wszystkim. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj, jak się rozsadza microsorium. Mam kamyczek, na który będę przyklejał microsorium. Jest to epifit, także jego korzenie nie mogą być w podłożu. Ja swoje mikrozoria właśnie niektóre w ten sposób załatwiłem. Stwierdziłem, że przecież nic się nie stanie, jak będą miały substrat i będzie wszystko fajnie, ale korzenie zaczęły gnić, liście zaczęły gnić. No i ratuję to, co się da, że tak powiem, gdyż nie są to najtańsze roślinki. Tak to wygląda. To są te liście, co mi powypadały z tego mojego microsorium, ale przytrzymałem je na tyle długo, że udało się im wytworzyć małe. Tutaj proszę. W ten sposób je sobie po prostu odrywam. Mam korzonki. Korzonki mogę sobie skrócić, nic się nie stanie, a będzie mi się na pewno łatwiej to yy, kleiło. Ja je ucinam nożyczkami i zaraz to sobie będę chyba robił, ale w sumie nie są takie długie, to może je zostawię. O, i tak by to wyglądało. Będę je kleił za pomocą kleju cyjanoakrylowego. Mój się nazywa cyjanopan. Mam akurat do połączeń sztywnych. Dużo bardziej polecam do połączeń elastycznych. One są w żelu i troszkę mają dłuższy czas schnienia, co no, pomaga lepiej tą roślinę ułożyć po prostu tak, jakbyśmy chcieli. I jedno tu mam jeszcze małe microsorium. O, ale to mi się jakoś tak tutaj dziwnie zaczęło rozrastać. No. Także no naprawdę proste to jest. Jak już mamy roślinki do rozsadzenia, kładę sobie kamyczek, biorę sobie trochę kleju cyjanoakrylowego, nakładam na kamyczek, pyk, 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 pyk i przykładam moją roślinkę, starając się zrobić to w ten sposób, żeby nie zakleić tych korzeni, żeby ona mogła sobie pobierać wartości odżywcze i żeby to wszystko fajnie sobie potem działało. Jedna, druga i trzecia. I ostatecznie po jakimś pół roku, myślę, będzie wszystko fajnie zarośnięte. Też Wam to pokażę. O, on jest do połączeń sztywnych, także bardzo szybko schnie. Tak więc tak naprawdę to już chwilę jeszcze poczekam, aż mi to wszystko odparuje i będzie można wkładać do akwarium.